Trzy modlitwy, które odpierają zło. Przeczytaj je raz, a zło nie znajdzie miejsca. Pierwsza: krew Jezusa przykrywa. Drogi Ojcze Niebieski, proszę Cię, aby krew Pana Jezusa przykryła mnie i moją rodzinę, odpierając wszelkie podstępy i lęki wroga. Drugie wstawiennictwo Maryi. Proszę Cię, abyś przez wstawiennictwo Maryi strzegł mojego umysłu, serca i duszy, tak by żadne szkody, widzialne ani niewidzialne, nie mogły mnie dotknąć. Trzecie światło krzyża. Panie, niech światło Twego świętego krzyża otacza mój dom, moją pracę i moich przyjaciół, sprawiając, że każda broń skierowana przeciwko nam dziś stanie się nieskuteczna. Ogłaszam, zwycięstwo Chrystusa jest moim zwycięstwem. Napisz Amen, aby przyjąć ochronę, i podziel się tą modlitwą z tymi, których kochasz, aby również żyli w Bożym schronieniu.